A tobie co, nudzi ci się? Śniadanie robić, a nie mnie podglądać. O, tak przy okazji zobaczcie, jakie mam ładne lusterko. Lusterka się nie mogę go doprosić, żebym przywiózł.
Ale widzisz się? Widzisz. I zmarszczek nie widzisz, nie widzisz, więc dobre jest lusterko.
<laughs> Od razu jesteś opalona, bo ciemna szyba.
No, ciemna szyba, a jeszcze można wykorzystać w inny sposób. Na przykład jak mnie znudzisz, to ci włożę tam głowę.
Słuchaj, chcesz, żeby to się skończyło gdzie indziej? U ciebie, w 4 literach?
No, no, no.
No.
Jest dobrze. Idziemy do sklepu po jajka.
Nakryłeś nas?
No.
<laughs>
A co wy tu robicie? Całujemy się bardzo, bardzo porządnie.
Całujemy się. Ojojoj. Aś tych, no wiemy, że jesteś facet, wiemy, grubasku.
Ale wy grube, grube się porobiłyście?
No tak.
Grube się... Tato, bo ty nas za dobrze karmisz.
Aziutka, mordeczko, wyspana jesteś?
A, nie wkurzał cię ta dostała.
Tak, mamo.
No tato trochę chyba na mnie tam wąchał za bardzo gdzieś tam, gdzie ja nie widziałam.
<laughs>
Czy tobie się nie robią suty? Czy ty nie jesteś w ciąży przypadkiem czymś?
Azja, Aziutka, czy ty jesteś w ciąży? Powiedz wszystkim, przyznaj się. Było małe barabara, czy nie? <laughs> Wiecie co? Wydawało nam się, że je upilnowaliśmy, ale ostatniego dnia Klaudia wyjechała, zostawiła Marcina tą sierotę samą w domu. I wyobraźcie sobie, tego właśnie dnia nasza Aziunia postanowiła, że wypchnie budę z kojca, znaczy, która stoi przy kojcu, wypchnęła ją zadem tak, że po prostu miała możliwość wyjścia.
Tak. Wyjście.
No i Marcin akurat kosił trawę, nie słyszał, traktor głośno, patrzy, a pieski szczęśliwe razem latają.
Nie słyszałem.
I nie...
Thanos co chwila tam na nią wskakuje.
Tak, i teraz nie wiemy, czy to była pełnia szczęścia ze spełnienia.
Nie wiemy. Czy po prostu jeszcze nie zdążyły, ale myślę, że mogły zdążyć, bo coś tutaj z tej rosną za bardzo te cycki.
<laughs> Czy... No cycki jej rosną, co?
No popatrz.
Aziutka, pokaż te cycunie. No są duże.
Bo psy długo w ciąży podobno nie są, a to już z 1,5 miesiąca minęło, nie?
Tylko że ona jest, no wszyscy mówią, że taka jest, no napakowana. Nie chcę powiedzieć, że gruba, więc może po niej ciężko zobaczyć.
No
Obsmarkał mnie całą. <laughs>
Dobrze, że ja cię dzisiaj nie obsmarkałem.
Cześć, maluszki.
Zobaczcie. Nasze statko. Już maluszki niektóre są. No dwa nam padły maluszki. Chyba było, wiecie, za zimno. Nie wiem, albo się, nie wiem, no takie smutne się zrobiły i nie dały rady, nie jadły od kilku dni. Niektóre mają się wyjątkowo dobrze, niektórych również nie jesteśmy pewni. Nauczka dla nas taka, że jednak trzeba mieć warunki i jak się na zimę czy na jesień późną kurki hoduje, to trzeba mieć przedszkole dla nich i trochę dłużej je podtrzymać.
Dobra, śniadanie będzie. <laughs>
To jest nasz sklep, to jest nasz hipermarket.
Tak, nasz hipermarket.
Trzeba przyznać, że jest gorzej oświetlony i trochę bardziej śmierdzi.
To będzie twoje. <laughs> Niestety, ale wiesz co, gdzieś tutaj było, o, widzisz, pęknięte.
Zdarza się. Powiemy wam, że robimy film, znaczy będziemy robić nowe gniazda, bo te, co kupiliśmy, są beznadziejne, to jest delikatnie powiedziane. Widzieliście, co się z jajeczkami dzieje, że i brudne, i niektóre, oczywiście tam nie wszystkie, ale niektóre brudne, popękane, źle są zaprojektowane te gniazda, takie kupne. One są, wiecie, teraz takim dosyć powszechnie rozprowadzane po internecie, stosunkowo tanie za to, co są. Ładnie to wszystko wygląda, ale dobrze nie służy. Także pokażemy wam, zacznę coś tam konstruować swojego. Oczywiście na bazie, uważam, znacznie lepszych projektów i myślę, że to będą dużo lepsze i łatwiejsze w utrzymaniu czystości gniazda niż te, co tu są. A przede wszystkim nie będą gnić, bo te są po prostu zrobione z czystego drewna i sklejki, więc łapią wilgoć i zaczynają pleśnieć i gnić. Wtedy się rozszczelniają, wiecie, jak deska do deski przychodzi, to powstają mikro takie dziurki, do których ptaszyniec wchodzi, zaczynają być wylęgarnią zarazy, a ja uważam, że jeśli się wydaje 1200 czy 300 zł na gniazda, żeby one rok czasu przetrwały, to nie jest inwestycja. Gniazdo musi być wodoodporne, musi być albo z blachy, nie polecamy, bo jest zimne i tu bym się zgodził z wieloma, że to nie są dobre gniazda, ale łatwe są w utrzymaniu w czystości, albo są takie sklejki wodoodporne, z których właśnie będziemy robić i one nie potrzebują konstrukcji, mają znacznie mniej łączeń, znacznie mniej możliwości, żeby ten robal tam wlazł.
Odnośnie tych gniazd, jakby ktoś chciał zobaczyć, jak one wyglądały, ładne, nówka, funkiel nieśmigane, to mamy film pod jakim to było tytułem? Nasz pierwszy kurnik.
Nasz pierwszy chyba kurnik.
Tak, nasz pierwszy kurnik i tam możecie te gniazda zobaczyć.
I to było rok i chyba 3 miesiące temu, co nie?
Zobaczyć.
Coś takiego.
Chyba tak, tak.
Myśmy je kupili tak jakby, no film był znacznie później opublikowany, to sobie musicie znaleźć po tytule, ale chodzi mi, żeby pokazać, ile one czasu mają i jak będziemy je wyciągać, pokażemy wam, w jakim stanie są. No my nie jesteśmy, znaczy fakt, że ja je trochę tam, wiecie, już rozwalałem, żeby...
A może, kochanie, może damy po prostu linka, może gdzieś po prostu do filmu i już to będą łatwiej.
Dodam wam linka do filmu.
Gdzieś tu albo tu. <laughs>
Smalec zamiast samemu wytopić, to jakieś takie mniam, mniam, mniam niedobre robisz.
Panie, ostatnio zrobiłeś smalec, to był niejadalny. No, ty się zajmujesz zrobieniem smalcu u nas w domu, więc nie odwracaj kota ogonem. No.
Patrzcie, odwróciłem kota ogonem. <laughs>
Mądraliński, cholera jasna.
To prawda, no. Dzisiaj robię smalec.
Zobaczymy.
Dlaczego?
Zobaczymy, no.
A tutaj są ziemniaczki dla naszych kurek. Takie małe mamy. To my ich nie jemy, bo nie chce nam się obierać, ani myć. To kaszaneczkę sobie usmażymy. No i tak słuchajcie, dzień w co dzień. Właściwie dzień w co dzień. Także to jest ostatnie śniadanie, które jecie z nami. <laughs>
<laughs> Nuda.
No tak.
Po prostu ja.
Tak, dużo jajeczek, żółteczek właściwie. Białka, jak mówiliśmy, ścinamy, dodajemy płatków owsianych. No mamy, no przy zmianie diety, jakby my tam mieliśmy swoje produkty, na które jedliśmy wcześniej, ale przy zmianie diety ich się już jest znacznie mniej albo w ogóle, więc kury jedzą <laughs> powolutku, powolutku.
Kury jedzą.
Trochę strata, no ale tak to jest.
Nasze zapasy.
No i do tego dodajemy, poradzono nam, żeby dodawać dwie łyżeczki wody, rozmieszać, bo żeby trochę dezaktywowało łyżki, przepraszam.
Łyżeczki czy łyżki, kochanie? O, teraz.
No, dobra, tak się gniecie jajka wiejskie.
Troszkę to zmrożone, więc to zajmie, zanim to się rozmrozi.
No, zapomnieliśmy. Macie tak czasami, że coś by się zjadło na następny dzień, a zapomni się z zamrażarki wyciągnąć?
Holender. U nas często.
U nas często. Szczególnie wiecie, że na małe porcje dzielimy, żeby w miarę to świeże wszystko było, na przykład taki salcesonik czarny. No i zawsze musimy rozmrozić, bo mamy tylko to na... O, no, nie jest tak źle.
O! O! Nieźle. I tak. Eba voila! Tak wygląda nasze śniadanko.
I tak. Tak jest. Kaszaneczka. Nie wiemy, czy to jeszcze taki. No jest to podrób, wiadomo, że sklepowy. Na razie nie kupowaliśmy robionej. Pyszny salcesonik. Też na styl kaszanki, tylko tam z podrobami. Same żółteczka. Kiszona kapusta. Niepasteryzowana, czyli z bakteriami. A pomidor to jakiś ekstra jest, widzę. Ale niech będzie, która też bym zjadł.
No ale troszkę węglowodanów tyci musisz, no nie, więc no, warto.
Dla odmiany. Ty jesteś jak węglowodan.
Wy jesteście takie brudacki, wy wszystkie.
Po ojcu to mają.
<laughs> Dokładnie, po ojcu. Czemu wy mi tyle tutaj niszczycie, co?
I czemu sracie do dziury, którą samą wygryzłyście nam w deskach?
Ale żeście wygryzły świntuchy jedne.
No. A, kochanie, wiesz co można zrobić?
No.
Sprawdzić nasze mamusie.
A można.
Co? Chodź, sprawdzimy je, zobaczymy, co one tam u siebie mają. Myślę, że pierwszą to bym wzięła tutaj tą Kalifornię i przerzuciła ją na dół do klatki.
Dobra. Dobrze. A jaka kubka czerwona, widzicie, bo daliśmy buraczki.
Buraczka, bo buraczek jest bardzo dobrze wpływa na mleczność, tak samo jak i marchewka, jak siemię lniane. Dlatego teraz właśnie podaję mamusiom buraczki.
Popatrzcie, jakie macie tutaj malutkie brzdące. Aha. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Chyba sześć. Trzy.
Ojej, ale skaczą jeszcze.
Ale skaczą. Dobra, już nie denerwujemy ich.
Oj, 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 oj.
Nie denerwujemy ich.
Kochanie, wtarłeś rękę w mamusię?
Tak.
Żeby później nie było. Wiecie co? Dobrze, że jest 6. Ja się cieszę, ponieważ ona dobrze je odkarmi. To będą fajne, takie zdrowe.
Tak. Już są, wiecie, one są młode, a już są fajne kluski. Czuć w dotyku.
Dokładnie. A czasami jak macie dużo ich w miocie, widać, że niektóre odstają. Są dużo mniejsze.
No.
Te mamuśki sprawdzimy później. Ty jesteś straszna brudaska, ty jesteś po tacie.
A tu ma...
Zobaczcie, co ona mi tutaj wyprawia.
No.
Dzień w dzień dostaje siano i sobie tutaj wyściela. I wiecie, jaka to jest gruba warstwa?
Lorki robi.
No nie wiem, to już jest...
I tak, no tak wyściela sobie, no cały czas.
O, ścier. No tak sobie wyściela.
Woli wyścielać niż zjeść. Widocznie takiej jakości te siano. <laughs>
No, mam nadzieję, że nie.
Nie jedzą, tak, wszyscy jakoś jedzą.
<laughs>
Tylko ta uważa, że lepszy jest jako dywan niż jako żarcie.
Tak, dobra, idę kozy wypuścić, chodź ze mną.
Idziemy kozy wypuścić. Nie. Z tobą ja już nigdzie nie idę.
Chodź, chodź, bo trzeba sprawdzić, jak ja im wczoraj ten nowy wybieg zrobiłam. Bo widzieliście na filmach mój nieszczęsny ogródek, więc już zostało mi tam w sumie jeszcze buraczki do zebrania dzisiaj. Ale już kozę wpuszczą, niech liście sobie obgryzają, a ja sprawdzę czytnikiem, czy w ogóle jest napięcie. <laughs> Oj, już beczą.
To była wczoraj, jeszcze po południu. Był cały czubek choinki od sąsiada dostaliśmy. Popatrzcie, co te łachudry zrobiły. <laughs> Popatrzcie, to jest nierealne, a z tej strony to już nic nie ma kompletnie.
Ale kochanie, pamiętasz? Jeden z naszych widzów powiedział, jak robiliśmy chyba porządki rębakiem i choinki szły do rębaka, to wspomniał właśnie, że to jest bardzo dobre dla kóz na odrobaczanie.
No. Baczanie, tak.
No i sobie tak pomyśleliśmy, a to jest prezent, darowanemu koniowi nie zagląda się w zęby, my jesteśmy zadowoleni.
No i dajemy. Ale poza tym, no to nawet nie o to chodzi, no niedarowanego, bo to jest mega prezent, bo jest, wiecie, i jedzonkiem, a z tym, co one nie zjedzą, to pójdzie do rębaka, więc super.
Jedź do Lilanko, chodź do Lilanko, dali, dali, do Lilanko.
A wiesz co?
Daj ogonek, Doli. O, Doli, co jest? Jeszcze... A, tutaj jest lepiej.
<laughs>
Karkie, karkie. Poczekaj. O, dostało ci się. No widzicie, ja zapierdzielam na polu, to trzeba króliki nakarmić, to przestawić traktorki, a ten sobie tutaj siedzi. No i tak wygląda.
I tu w cyfrach mam babki. Siedziałem sobie kilka godzin i tworzyłem kalkulację. Dzisiaj po prostu ją dopieszczam, bo ona już była dawno zrobiona, no bo nie chcieliśmy przy tej paszy, że tak powiem, sprzedać wam bubla, no sprzedać wam bubla i jakby sprawdzaliśmy jej koszt. No sami też nie chcieliśmy robić paszy, którą by nas nigdy nie było stać i byłaby znacznie droższa od tej kupnej. I teraz tak, od razu wam na samym początku powiem, że jest sporo tańsza. To jest plus. Plus następny jest bardzo zdrowa, jajka są smaczne, jest stosunkowo wydajna, chodzi o nieśność procentową. Natomiast są też wady. Wada jest taka, że trzeba się narobić, żeby ją <laughs> zrobić. Po prostu no, trzeba mieć masę składników, trzeba je gdzieś przechować, trzeba je zmiksować i tak dalej. No robicie to sami, nie kupujecie gotowca. I następnym mankamentem na pewno jest to, że nieśność my przyjmujemy na poziomie 60%. Nieśność się zmienia, to każdy hodowca kur wie. Mieliśmy nieśność w granicach 80 już procent na tej paszy, w tych super jakichś takich ciepłych, przyjemnych dniach, kiedy mogły sobie więcej pożerować, też na zewnątrz, ale teraz na przykład mamy nieśność w granicach 60%. Tak jak powiedziałem, nieśność skacze, nie mieliśmy jeszcze tak źle jak 50%, ale mieliśmy już 80%. Ale ja zawsze, teraz jesteśmy na 60% przy tych zimnych dniach, ja sobie przyjąłem 60%. Tą wartość mogę sobie zmieniać, jeśli będzie sezon wiosenny czy letni i nieśność mi się zwiększy, wiadomo, że zysk będzie lepszy, no bo trawka będzie świeższa, będzie więcej robaczków, to jakby troszeczkę nam odchudza portfel. W kalkulacji wychodzi mi koszt takiej produkcji takiego jajka. Jedyną rzeczą, nad którą jeszcze teraz się głowię, jak wbić w ten koszt Straty takie nieprzewidywalne, bo wiecie, że powiedzmy, no fajnie wygląda kwota, co nie, no opłaca się, opłaca, no ale nie wszystko jest takie złote. Dodatkowo trzeba jeszcze wziąć pod uwagę wychowanie kurki, które trwa 6 miesięcy, jej odżywienie i do stanu nieśności doprowadzenie i ewentualne upadki, czyli nie wiem, liski, jastrzębie albo po prostu choroby.
Tak samo trzeba wziąć pod uwagę koszty odrobaczania kurek. To też...
I koszty, tak, i koszty odrobaczania kurek. No dobrze, mi Klaudia przypomina.
A trzeba to robić wiosną i jesienią i to wcale nie jest takie tanie.
No, zapomniałem o tym. 2 razy. I to nie są tanie. Wszystko, co robimy jako młodzi gospodarze, no bazuje na tym, żeby, wiecie, no trzeba policzyć, żeby w coś nie wdepnąć. No, nam się wydaje, że jest opłacalność w produkcji jajek. Dziękuję. Do widzenia. Mamy dla was...
A zobaczcie tutaj, co ja mam. To jest, muszę zaraz zamieszać <laughs> moją zupę.
Już się dowiedzieliśmy, że to powinno być na samym spirytusie, że będzie wino.
Chodź, poczekaj, pokaż. Nie, no poczekaj.
<laughs> Ale moc będzie wina. Kurczę, 2 flaszki wódki, jedna spirytusu, tylko i trochę litr wody, tak?
Tak.
Czy pół litra?
Nie, nie. Litr wódki, pół litra spirytusu i pół litra wody. Bo bałam się, że będzie za mocne.
A.
Tu są 2 kilo aronii, kilogram cukru, no i tyle. No i cicho zobaczymy, czy Klaudia nie padnie.
Ja się cieszy, jak się cieszy stara piaczka. Nic, nie?
Nie jest taka mocna, Holender.
No wiem, mówił sąsiad, że będzie wino i jest wino.
No ale no to może doleję trochę spirytusu, co ty na to?
No do czego tam dolejesz, jak już nie ma miejsca?
No na sam koniec.
Aha, takie podchrzcimy.
Nie wiem, nie wiem.
No dobra.
Faktycznie, wiecie co, chyba nie.
Smaczne jest, ale chyba delikatne, co?
Ale mam przepis na domowe whisky. Jak to whisky zrobić nie w 10 lat, tylko chyba w 2 tygodnie.
I powiem wam, że przepis jest mega.
Przepis jest niezły. Myślę, że...
Nigdzie tego nie widzieliśmy, a my widzieliśmy.
Ale... Tak, ale myślę, że męska strona będzie zadowolona. Ale tak a propos kobietki, myślę, że to nawet całkiem niezły będzie prezent, jak będziecie na święto do kogoś szły własnej roboty whisky.
No to whisky zrobić i powiemy wam, że my już wiemy, że te whisky jest dobre i to naprawdę i jakby tak przyspieszone <laughs> whisky bez jakichś, wiecie, leżakowania w beczkach i tak dalej.
Tak. I wcale nie tak skomplikowane.
Tak, także jak skonstruujemy ten odcinek, to zapraszamy was na wielkie chlanie.
<laughs> Dlatego... O Jezu. Nie, to też,
No nie, nie zapraszamy, dajcie spokój. Będziemy was tam zapraszać, przestańcie, ej.
Nie, to... Ja już cię przygotowuję, no, bo to będą prezenty. <laughs>
Tak, tak. No dobry, naprawdę dobry, stosunkowo tani prezent na święta, co nie?
Tak. A może to najwyżej aronię będziemy jeść.
Patrz, patrz, patrzcie, niby nie ma alkoholu, a już wciąga.
Te aronia jest chyba mocniejsza.
Ja ci mówiłem, że ona wszystko wciągnęła.
Spróbuj.
Jak? Aronia chyba mocno.
Ja nie za bardzo wiem, co powiedzieć.
Ty, to, kochanie, to co dzisiaj jemy aronię? Tutaj, tutaj, tutaj!
Daj mi jej żarownię. Jak ona trzepie! Cały spiryt nam wciągnęła.
Holender, faktycznie. No wiecie co, no mieszczuchy się uczą. Mieszczuchy robią swoje pierwsze nalewki.
Wiecie, jak to smakuje? Pamiętasz, takie beczułki z wiśnią były? To smakuje jak beczułka z wiśnią.
Tak.
Przecież tu nie ma w ogóle...
Faktycznie.
Nie ma tu w ogóle wiśni.
Aroni.
Ale no, Alisa, nie ma tu wiśni, a tam była z wiśnią.
No nie, tak.
A nie z aronią. Co nie, że takie?
Pyszne.
Pyszne to jest.
Wiecie co, pyszne. I jeszcze to troszeczkę czekolady gorzkiej.
No, nie można jeść czekolady.
Wiem, że nie można.
Może sobie polizać najwyżej blat od stołu, też wygląda jak czekolada.
<laughs>
<laughs> Dobra.
Dobra. Marcinek szczęśliwy jedzie na shopping.
Wreszcie się wybieram gdzieś z tej wioski.
<laughs>
Dupa, kuźwa, wcale mnie to nie cieszy.
Wcale go to nie cieszy. Jedziemy?
Tak jest, proszę pani.
A gdzie my jedziemy, proszę pana?
A trzeba kupić deski na właśnie te, co mówiłem wam, takie płyty warstwowe, wodoodporne. Pokażemy wam to, jak wygląda. Od razu no, pochwalimy się miejscem, gdzie warto kupować wszelkie drewno. No, my generalnie drewno od nich bierzemy, co nie?
Tak, no zaraz zobaczycie. Dobra, stary, podpinaj, bo czas ucieka.
Zaraz zobaczycie zresztą. Tak jest, a to jeszcze kawał drogi. Pa! Szybko, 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 szybko.
Szybko, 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 kochanie, bo dzisiaj tylko do 15.
No właśnie, my jak zwykle spóźnieni, ale mówiliśmy wam na początku, nie?
Oczywiście.
Wiecie, to nie są najtańsze produkty, te płyty warstwowe, ale takie właśnie jeszcze wodoodporne, czyli klasa ich jest bardzo wysoka i tak się ciągle z tym łamaliśmy, ale wiecie, no kurki dają nam żyć, jak już wam mówiliśmy, nam gdzieś te nasze rachunki dzięki nim są mniejsze, czy takie same, <laughs> ale mamy za co je opłacać.
No tak, ale no kurki też muszą mieć jakieś warunki.
Także wiecie, warunki dla zwierzaków zawsze najlepsze, jakie się da. Dobra, na przyczepie mam jeszcze piasek.
Ale to się chyba nic nie stanie, co?
Nic się nie stanie, tylko wiocha. Chyba że wykiprować to gdzieś.
No ale gdzie to teraz wykiprujesz? Pa, Danosie! Pa, Amber! <laughs> To było jego...
Zeszły już?
Nie, coś ty, to było jego ulubione miejsce. Zjeżdżać! Ty wiesz, one mają ubaw?
No już kozice jesteście nic, psy.
No, dzieciak.
<laughs> Wiecie, kawałek do niej mamy, ale sobie znajomi nam ją polecili i właśnie tam kupiliśmy cały modrzew na nasze stodółki i mówiliśmy wam, że owszem, on był klasy odpadowej, owszem, cena była klasy odpadowej. Wiecie, w czasach, kiedy wszystko było potwornie drogie, my modrzewiem sobie obijaliśmy stodołę, bo tak była dobra cena, lepsza niż świerku. Także to firma ma od pierwszej klasy Wszystko do klasy odpadowej bardzo wiele, co nie, no wiadomo, odpadowa jest jakby no, mniejszy asortyment z racji tego, czym jest.
No obsługę przede wszystkim też sobie my cenimy zawsze jakieś rady, jak ktoś nam daje, bo oczywiście chcieliśmy jakieś inne drewno na obicie wtedy na nasze stodółki, no ale no nam to...
Wiecie co, słuchają i dostosowują ilość portfela do ceny i do tego, także nie zawsze, które wam się wydaje, jakby czy nam się wydaje wyjście jest najlepsze, okazuje się, że no fachowcy wiedzą lepiej, no pewnie, bo on siedzi w drzewie cały czas.
Tak. Tak.
Tutaj no właśnie dojechaliśmy do Gryfowa, jak jedziecie od Jeleniej Góry strony, pierwsze światła, zaraz uliczka w lewo skręcacie. To Klaudia, no pokaż jak to wygląda mniej więcej.
Mijacie, tutaj chyba jest jakaś pizzeria, tak mi się wydaje, po prawej stronie.
No.
Tak, coś.
I tutaj jedziemy i wiecie, tutaj jest szkoła gdzieś po prawej, my też to tak, wiecie, znamy wszystko, bo widzieliśmy dzieciaków <laughs> zawsze, że tu się kupę
Tak, no nie ukrywamy, no skąd mamy wiedzieć.
kręci. No i tu skręcacie przed mostem w lewo.
O, nawet jest szyld.
Gdzie centrum drewna Gryfów Śląski.
Nie no, naprawdę są duzi.
Są duzi.
Wydaje mi się, że są jedni tutaj z większych na Dolnym Śląsku.
Ja
Znaczy w naszym rejonie.
nie widziałem takiej hurdy. Patrzcie, to wszystko pod dachem jest i tutaj, po bokach. Także jak szukacie czegoś, to no chyba warto, no.
No polecamy.
Oszczędzimy wam kilka groszy może. Dobra, ja chyba tu staję, bo tu będą te deski.
I się przejdziemy.
Tak.
Która?
A, tu. I to jest ile? Dobra, nie jest to takie ciężkie. 21, jak tu będziemy mieli, bo to jest na 2,40, co nie?
No, no, no.
To ja wezmę 60 tu. To co, dwie takie weźmiemy już.
No chyba tak, ale to jest fajne, bo właśnie takie gładkie, co?
Ci mówię, no nie będziemy mieli problemu.
Tak, to... No dobra, no to ile tego chcesz?
Dwie wezmę. No to jedno nie. Bo najwyżej jak... Ja ci pomogę ci.
No zobaczcie, tutaj można nogi zgubić. Myślę, że chłopaki powinni mieć jakiś rower albo deskorolkę, coś, żeby po prostu te kilometry tutaj pokonywać dużo szybciej. Widzicie, tam jest jeszcze dalej następna potężna hala. Ogólnie tutaj jest chyba, z tego co się orientujemy, hektar 300 pod zadaszeniem. Płyty przywiezione, ale co sobie środki nasze dwie przypomniały, że jutro jest święto, a nie mamy farby olejnej, więc nie jesteś...
Farbę, że po cięciu, żeby, wiecie, olejną farbą zamalować te cięcie, bo straci wodoodporność.
Tak, dlatego no nie będziemy chyba się już dzisiaj za to zabierać, bo to jest bez sensu. Szkoda psuć materiału, a jutro nie wypada, <laughs> więc myślę, że to poczeka na następny tydzień.
A jutro nie wypada.
O, no cóż, ciebie kochanie lepiej, będziesz miał odpoczynek.
Ja zawsze mam odpoczynek.
<laughs> No, w sumie tak.
Chcieliśmy wam pokazać wał z drugiej strony, ale nie wiem, czy to dobrze widać.
Wiecie, nie wiem, czy widać wysokość, popatrzcie, to kawał wału, nie?
Kawał wału.
Kawał wału zrobiliśmy. <laughs>
<laughs> Dobrze. Na dzisiaj się z wami żegnamy i się widzimy w niedzielę, a w niedzielę zapowiedziany co?
Rodzynek.
Rodzynek. <laughs>
Nie, nie będzie o rodzynku, wiecie, robimy sobie jaja, będzie o nas, troszeczkę coś tam pogadamy sobie, co nie?
Tak. No. No to do zobaczenia w niedzielę i miłego dnia na dzisiaj wam życzymy.